To nie jest łatwy czas. Jesteśmy w zasadzie uziemieni w domach. Niektórzy z Was pracują zdalnie, inni wciąż jeżdżą do pracy, a jeszcze inni tę pracę tymczasowo stracili. Wszyscy jednak jesteśmy poniekąd w tej samej sytuacji, ograniczeni odgórnie w kontekście przemieszczania się, spotykania z dalszą rodziną, znajomymi czy z ograniczeniem udziału w różnego rodzaju zajęciach zorganizowanych. Jedno jest pewne, jest inaczej i jeszcze jakiś czas nie będzie tak, jak było dotychczas. To fakt, który jak najszybciej należy zaakceptować. A jak zaakceptujesz, to następnie zrób wszystko, żeby ten specyficzny czas wykorzystać. Wykorzystać z korzyścią dla siebie i swojego zdrowia. Kwarantanna w końcu się skończy, a zła dieta, nadprogramowe kilogramy i rozregulowany dzień na długo mogą pozostawić po sobie konsekwencje. Siedzenie w domu więcej czasu niż standardowo sprzyja regularnym podróżom do lodówki. Mimo oczywiście braku głodu, jemy z nudów, ze stresu, dla przyjemności. I o ile jedzenie spełnia oczywiście dużą funkcję społeczną, smakową, o tyle jedzenie bez uczucia głodu przy zmniejszonym wydatku energetycznym w postaci oczywiście przymuszonego, siedzącego trybu życia, to duże obciążenie dla zdrowia. Nadmiar spożywanego jedzenia, to znaczy dużo więcej niż wynosi Twoje zapotrzebowanie energetyczne, sprzyja przyrostowi nadprogramowych kilogramów, ale także obciąża na przykład Twoją gospodarkę hormonalną, czy sprzyja pogorszonej odporności. A tego nikt nie chce, zwłaszcza teraz, gdy dobra odporność jest na wagę złota. Pomimo tego, że Twojego rytmu dnia na tę chwilę prawdopodobnie nie wyznacza już wyjście do pracy czy do szkoły, Ty i tak wyznacz sobie stałe pory posiłków, pomiędzy którymi będziesz spożywał tylko wodę. To wymaga nieco dyscypliny, ale czego się nie robi dla zdrowia, prawda? W zasięgu ręki miej wodę, którą będziesz pił w momencie, gdy tylko poczujesz, że coś byś zjadł, mimo braku głodu lub mimo zjedzonego oczywiście przed chwilą posiłku. Nie bez znaczenia jest oczywiście również to, co jesz. Mimo tego, że każdy z nas powinien ograniczyć na tę chwilę wizyty w sklepie spożywczym, takie codzienne, czy oczywiście najlepiej chodzić na zakupy jak najrzadziej, nie oznacza to, że jako zapasy powinieneś kupić głównie chipsy, ciastka, czekoladę i samą przetworzoną żywność. Jeśli robisz zakupy raz w tygodniu, bądź zamawiasz je przez internet, spokojnie możesz kupić dobrej jakości produkty. Na przykład produkty białkowe, jajka, rośliny strączkowe, a także ryby czy mięso, których oczywiście nadwyżkę możesz zamrozić. Z tłuszczów w domu warto trzymać oliwę, orzechy, takie jak orzechy włoskie, laskowe czy migdały, a także mrożonki warzywne i owocowe. Długo postoją również kiszonki, które w okresie zimowym, e, zimowo-wiosennym są świetną alternatywą, gdy warzyw świeżych, sezonowych oczywiście jest dostępnych wciąż niewiele. Unikaj za to szczególnie rafinowanej żywności, a zwłaszcza rafinowanych olejów, margaryny, cukrów prostych i nadmiaru węglowodanów.
Cukier generalnie zmniejsza zdolność układu odpornościowego do zwalczania infekcji. Badania sugerują, że spożycie cukru może osłabić układ odpornościowy nawet o pięćdziesiąt procent, a spożycie stu gramów węglowodanów łatwo przyswajalnych, takich jak na przykład fruktoza, glukoza czy sacharoza, czyli na przykład wypicie soku pomarańczowego czy zjedzenie większej ilości miodu, nie wiem, daktyli, hamuje zdolność białych krwinek do pochłaniania i niszczenia szkodliwych mikroorganizmów. Czyli chwila przyjemności, a długotrwałe konsekwencje. Naprawdę nie warto, zwłaszcza że brak cukru w diecie nie oznacza braku słodkiego smaku. Masz chęć na coś słodkiego? Śmiało możesz zrobić domowe słodycze, na przykład na bazie erytrytolu. Nawet jeśli nie lubisz piec, w internecie znajdziesz mnóstwo przepisów do zrobienia słodyczy na szybko. Ja lubię robić kokosanki, które są gotowe w piętnaście minut, a o przepisie mówiłam w najnowszym vlogu, który zobaczysz tutaj. To, że otyłość jest groźna dla zdrowia na każdym poziomie, od chorób metabolicznych do zaburzeń pracy mózgu, mówiłam na kanale już wielokrotnie. Otyłość ma również związek z pogorszoną pracą układu odpornościowego. Istnieje wiele mechanizmów, oczywiście dzięki którym otyłość może zmieniać odpowiedź immunologiczną, w tym między innymi wpływa oczywiście na zmiany w poziomie krążących hormonów i składników odżywczych, ale także powoduje stres oksydacyjny, przewlekłe zapalenie czy dysbalans wśród bakterii jelitowych. A wielu mechanizmów prawdopodobnie nauka jeszcze nie odkryła. Nie dopuść do tego, aby teraz zajadać stres i skończyć z nadprogramowymi kilogramami. Jest wiele sposobów na to, jak ze stresem sobie możesz poradzić. Mówiłam o tym w tym filmie, a jeśli paraliz- paraliżuje Cię aktualna sytuacja, koniecznie go obejrzyj. Z pewnością znajdziesz tam coś dla siebie. No i ruszaj się, no to jest zawsze bardzo ważne. Rząd nie zabronił spacerów, wręcz w komunikacie na stronie gov kropka p l spacer czy wyjście do lasu zaklasyfikowano do niezbędnych codziennych potrzeb. Oczywiście tylko w gronie domowników oraz zachowując bezpieczne odległości od innych spacerujących. Ale w kwarantannie nie chodzi o to, że masz się zabunkrować w domu i nigdzie nie ruszać. Rola kontaktu z naturą i aktywności fizycznej w postaci spaceru jest ważna, zwłaszcza dla redukcji stresu. Naprawdę. To dużo lepsze niż co chwila odświeżanie newsów o aktualnej sytuacji. Informacja o nowym zakażonym nic nie zmienia w Twoim życiu, a spacer i ruch może zmienić naprawdę wiele. Być może już odczuwasz elektroniczne zmęczenie, to znaczy zmęczenie oczu i ból głowy od tego, że cały czas spędzasz teraz przed komputerem, smartfonem i telewizorem, tak naprzemiennie. A co powiesz na spędzenie czasu inaczej? Na wyłączenie na kilka godzin w ciągu dnia tych urządzeń i na przykład na grę planszową z domownikami. A może na lekturę dobrej książki. Jest z pewnością wiele rzeczy, na które nigdy nie miałeś czasu i które nie są związane oczywiście z byciem online. I to jest ten moment. Teraz możesz to zrobić. Wiesz, że nadmiar światła niebieskiego, szczególnie po zmroku, może docelowo zaburzać pracę Twojego organizmu, zwiększyć stan zapalny, powodować rozchwianie gospodarki hormonalnej.
Na wszystko dlatego, że pogarszasz jakość snu. Jeśli przed kwarantanną żyłeś w biegu, wiecznie niedospany, bez czasu na nic, czy teraz nie lepiej iść po prostu wcześniej spać? Położyć się na spokojnie wieczorem z książką, wyciszyć się i zasnąć w końcu o ludzkiej porze. Przestawić organizm na sensowne godziny chodzenia spać. Osobiście uważam, że to dużo lepszy pomysł niż siedzenie po nocach z oczami wlepionymi w serial czy gry elektroniczne. To oczywiście możesz zrobić, ale wcześniej, a noc jest od spania. W nocy potrzebujesz spokoju i ciemności, a nie światła niebieskiego i podniesionego kortyzolu. To jest specyficzny czas, ale możesz wykorzystać ten czas na to, aby zaplanować swoją dietę, aktywność, aby zacząć żyć po kwarantannie z naciskiem w końcu na swoje zdrowie. Może to jest właśnie ten czas, w którym warto zweryfikować ślepą pogoń za nie wiadomo czym. Jak widzisz, przychodzi moment w życiu, gdzie nie ma znaczenia twoje stanowisko, stan konta czy ilość lajków na Instagramie, a w którym liczą się tylko to, jak silną jednostką jesteś, jak mocne jest twoje zdrowie i czy potrzebujesz więcej, aby wziąć się za siebie? Na dziś to już tyle. Jeśli potrzebujesz inspiracji do zdrowego stylu życia, zasubskrybuj mój kanał i koniecznie kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. A jeśli potrzebujesz konsultacji dietetycznej i pomocy we wprowadzeniu zdrowszych nawyków żywieniowych oraz nawyków okołożywieniowych w swoje życie, napisz do mnie, kontakt znajdziesz w opisie do filmu. Do usłyszenia i jeszcze raz podkreślę, masz duży wpływ na to, jak silny jest Twój organizm. Nie zepsuj tego.
Ten odcinek powstał dzięki współpracy z firmą Holistic Polska.